I chcemy teraz ten nasz bloczek wsadzić na pozycję zerową naszej listy snake, którą tworzyliśmy na początku. Jest to lista dlatego, że jest w nawiasach kwadratowych i w ten sposób definiujemy listę. Żeby właśnie włożyć ten fragment tego naszego węża do listy, piszemy snake, czyli nazwa naszej listy, insert i tutaj piszemy pozycję, czyli 0, co chcemy włożyć do tej listy, czyli aktor i nazwa tego naszego pliku, tego naszego obrazka, który mieliśmy w folderze images, element i teraz piszemy jakby pozycję już na planszy, w której ma się pojawić ten bloczek. Czyli jeśli nasz kierunek jest w lewo, to chcemy ten bloczek postawić, ten bloczek właśnie, który jest na pozycji 0, który tutaj włożyliśmy, chcemy go na pozycji x minus krok, czyli 50 i na pozycji y, ponieważ nie zmieniamy wysokości, tylko poruszamy się lewo-prawo. I teraz jeśli nasz kierunek równa się P, czyli w prawo, to też wstawiamy ten nasz bloczek na pozycję zerową i tutaj chcemy teraz go jakby przed innymi bloczkami postawić, czyli tutaj będzie plus krok, a nie minus. Plus krok i ta sama wysokość, bo poruszamy się lewo-prawo. I teraz wystarczy zrobić tak z górą i z dołem. Ja sobie to skopiuję. Tutaj zmieniamy na góra i dół. I też na tak samo będzie początek na pozycji zerowej i ten snake element. I tutaj będzie akurat już ten sam x, ale będzie się różnił tylko y. I tutaj będzie minus krok, bo idziemy do góry. Czyli chcemy to ten bloczek postawić przed innymi bloczkami, ale na górze. A tutaj będzie plus krok, bo idziemy do dołu i chcemy do dołu postawić ten bloczek przed innymi, ale na dół, na samym końcu.
I teraz jeśli chcemy sprawdzić, czy długość naszej tej listy snake jest większa niż 3 i jeśli jest większa niż 3, to będziemy chcieli usunąć bloczek, który jest ostatni. I w ten sposób właśnie tutaj przestawiamy bloczek ostatni na początek, a tutaj chcemy go usunąć. Jeśli byśmy go nie usuwali, to on po prostu by się ten wąż wydłużał. Nawet bez jedzenia jabłka. I żeby usunąć coś z listy, piszemy snake remove. Snake i teraz podajemy indeks tego naszego elementu w liście, czyli gdzie on się znajduje, na jakiej pozycji. Len snake. Funkcja len pozwala nam, zwraca nam długość naszej listy, wielkość, minus 1. I minus 1 dlatego, że załóżmy, że nasz wąż by miał 4 te bloczki i długość listy wynosiła właśnie 4, ale w programowaniu liczy się od 0 i ten bloczek na pozycji, jakby ostatni bloczek będzie po prostu 3, bo jest 0, 1, 2, 3. Czyli ten czwarty element z listy miał indeks 3 i dlatego minus 1.